From Glasgow.
Pytanie od Dana z Glasgow.
I can lower expectations of myself, others, and life in general, but it can negatively affect my family and friends' opinion of me and how they treat me.
Mogę obniżyć oczekiwania wobec siebie, wobec innych i wobec życia w ogóle. Ale to może mieć negatywny wpływ na myślenie innych o mnie i na to, jak zaczną mnie traktować.
How do I help them understand?
Jak mogę pomóc im zrozumieć?
Easy. Just, as I said some years ago, get a copy of my book,
To łatwe. Jak już kiedyś mówiłem, weź moją książkę,
leave it in your house, and tell your family, keep your hands off this, this is mine.
zostaw ją gdzieś w domu i powiedz rodzinie, to moje, nie dotykać.
In order to get a person to actually listen to this stuff or read it, you have to use negative or reverse psychology.
Żeby skłonić ludzi do słuchania albo czytania tych nauk, musisz użyć psychologii odwróconej.
Tell them it's prohibited. Tell them it's R-rated.
Powiedz im, że to książka zakazana, że jest nieprzyzwoita, erotyczna.
Tell them it's erotic. Anything which is banned, people will look at.
Ludzi przyciąga to, co zabronione.
So that's actually the great way to say, that Buddhism is erotic or meditation is banned.
Może powinniśmy mówić, że buddyzm jest erotyczny, albo że medytacja jest nielegalna.
It makes it very interesting.
Nagle stałyby się o wiele bardziej interesujące.
So if we actually turn this like into another like a nightclub, flashing red lights and stuff like that, many more people come in.
Gdybyśmy zrobili tu dekorację jak w klubie, z migającymi światłami, ale tylko na zewnątrz, a w środku byłoby tak samo.
Do the same thing once you get inside, but just on the outside, just to get people to come in.
Może to ściągnęłoby więcej ludzi.
But the other thing is to actually to help your friends and your family understand this, is a lot of time it's because that these things actually work.
Twoim znajomym i rodzinie może w zrozumieniu pomóc fakt, że to wszystko naprawdę działa i sprawia, że jesteś szczęśliwszy.
They do actually make you a happier, more balanced, even healthier person, because once the psychology is healthy, the body usually follows and is pretty healthy too.
Że osiągasz większą równowagę, a nawet mniej chorujesz, bo jeśli psychika jest zdrowa, to ciało podąża za jej przykładem i też lepiej funkcjonuje.
So that you become a very impressive person.
A więc sposób, w jaki żyjesz, zaczyna robić wrażenie na ludziach.
There's a lot of people, I tell about one of my monks, I don't mind mentioning his name because he won't mind this, Venerable Nito, he was from Norway.
Kiedy jeden z moich mnichów, pochodzący z Norwegii, przyjechał po raz pierwszy do Perth, żeby zostać wyświęconym na mnicha, jego rodzina była bardzo niezadowolona.
When he first came over here to Perth to ordain as a monk, his family were really upset. They didn't want him to become a monk.
Nie rozumiała, dlaczego chciał być mnichem.
Why is becoming a monk? He had a good career. I think he was a manager of something or other, and a very good education.
Wcześniej robił karierę jako menadżer, był dobrze wykształcony, dlaczego więc na rany koguta chce zostać mnichem?
Why become a monk for goodness sake? So that when he went home, because his father was very sick, he showed me the letter from his mum.
I kiedy musiał jechać do domu, bo jego ojciec był bardzo chory, pokazał mi list, który dostał od matki.
He says, you can come home, but please wear a suit.
Możesz przyjechać do domu, ale proszę załóż garnitur, nie szaty.
No robe. I'll be embarrassed to see my son in a brown, stupid robe.
Będzie mi wstyd, jeśli mój syn pokaże się w głupich brązowych szatach.
And so I told him to write back to his mother, it's this robe or naked.
Poradziłem mu, żeby odpisał. Założę szaty albo przyjadę nago.
Take your choice.
Wybieraj. W końcu pojechał w szatach, a rodzina nie była z tego powodu szczęśliwa.
So he went there with a robe on. But they weren't happy. But then his father died.
Jakiś czas potem zmarł jego ojciec.
So he went back, I think, to look after the family.
Wtedy wrócił do domu, żeby zaopiekować się najbliższymi.
He did the funeral service, organized everything.
Poprowadził uroczystości pogrzebowe, zajął się wszystkim.
And then his elder brother, one of the most negative, wrote to me, saying, I don't know what you've done to our brother, but carry on.
Jego starszy brat, najbardziej go krytykujący, napisał do mnie. Nie wiem, co zrobiliście z moim bratem, ale róbcie to dalej.
Now we really appreciate, what you're doing over here in Australia.
Teraz doceniamy to, co robicie w tej Australii.
We don't know what Buddhism is, but whatever it is, it works.
Nie znam się na buddyzmie, ale najwyraźniej działa.
Our brother has changed.
Brat się zmienił.
He's such a wise, strong, compassionate person and has helped the whole family so much.
Jest mądrym, silnym, współczującym człowiekiem i bardzo pomógł całej rodzinie.
He said, thank you.
Dziękuję.
Please, the whole family, give his monk our blessing.
I cała rodzina błogosławi jego wybór, to, że został mnichem.
It was wonderful actually to see that change over in a couple of years.
To wspaniałe dostrzec taką zmianę w ciągu kilku lat.
Just when they saw that what these teachings actually do, they respected it enormously.
Kiedy zobaczyli, co te nauki tak naprawdę robią, zaczęli darzyć je wielkim szacunkiem.
And I've been telling a few of my monks, one of them went into this auto store. I saw you, who is that?
Ostatnio jeden z mnichów poszedł do sklepu z artykułami motoryzacyjnymi kupić pokrycia na siedzenia.
No, it's Neil. He went into this auto store in Armidale to collect some seat covers. And the people in there, they had the seat covers already ordered, but a big pack of dana, food for the monastery as well.
W sklepie okazało się, że mieli nie tylko wcześniej zamówione pokrycia, ale też paczkę z jedzeniem dla klasztoru.
And these were like petrol heads, he called them.
Powiedział, że pracownicy sklepu to ostatni ludzie, po których spodziewałby się uduchowienia.
And then the last people you'd actually think were into spiritual life. They said, no, no, you're really great, you monks.
Ale powiedzieli, że bardzo lubią mnichów i poprosili, żeby przyjął ich dar.
Can we come up there and offer dana? The actual respect you're getting now from the local community in Australia is so different when we first came here.
Szacunek, jaki okazuje nam lokalna społeczność w Australii, jest zupełnie czym innym niż to, jak byliśmy traktowani na początku.
These are ordinary, the heart of our city and the heart of our nation, ordinary Australians really respect us.
Zwykli ludzie naprawdę nas szanują.
So that's actually how you influence your family and friends.
Tak właśnie można wpłynąć na rodzinę i przyjaciół.
By example, by who you are and how you behave and your practice.
Przez dawanie przykładu. Przez to, kim jesteś, jak się zachowujesz i jak praktykujesz.
And that is more impressive than any book. When in times of crisis and difficulty,
Spokój, który cię otacza podczas kryzysu, robi o wiele większe wrażenie niż jakakolwiek książka.
you're at peace. Another saying, it's an old poem I read in this book when I was a student.
Kiedy byłem studentem, napisałem taki wiersz.
It's easy enough to be happy when life goes along like a song, but the one worthwhile is the one who can smile when everything goes all wrong.
Nie trudno się śmiać, kiedy wszystko gra. Ale medal dostaje ten, kto się śmieje, patrząc na cień.
And that's a really nice little poem, very simple.
To taki krótki, prosty wierszyk.
When everything goes all wrong, can you smile and be happy?
Czy potrafisz się śmiać, kiedy wszystko jest nie tak?
When your plane is delayed?
Kiedy spóźnia się samolot?
When you get cancer?
Kiedy masz raka?
That great monk, K. Sri Dhammananda, he's got a few books on sale in the library.
Znam takiego mnicha, mamy tu nawet kilka jego książek w bibliotece.
His doctor, I saw his doctor in Kuala Lumpur, and he said he's the only man I've ever known who, when I told him that his cancer was terminal, there was no possibility, the only one I've ever known who laughed when I told him his cancer was terminal, he was going to die.
Rozmawiałem z jego lekarzem w Kuala Lumpur. Powiedział, że to jedyny człowiek, który się roześmiał, gdy usłyszał, że jego rak jest nieuleczalny, że umrze.
Can you do that?
Czy wy byście tak umieli?
You get your results of your biopsy and say, I'm sorry, it's terminal, it's aggressive cancer, no possible cure.
Dostajecie wyniki biopsji? Lekarz mówi, przykro mi, ale to nieuleczalne, nic nie możemy zrobić. A wy na to ha, ha, ha.
<laughs> Can you laugh?
Moglibyście się roześmiać?
That was a fake laugh, but you know, a real laugh.
Nie fałszywie, ale szczerze.
Now that is someone who's impressive.
To jest człowiek godzien podziwu.
You're going to die anyway.
I tak umrzemy.
Can you laugh?
Ale czy umiemy się z tego śmiać?
And this is actually how that really impresses so many people.
To właśnie robi wrażenie na ludziach.
So that is actually How you can lower expectations of yourself, and if it makes you more peaceful, more happy,
Mniej oczekuj od życia i stań się spokojniejszy, szczęśliwszy.
a more contented spiritual person, that's really, really impressive.
Bardziej zadowolony, bardziej uduchowiony. To naprawdę robi wrażenie.
That will
I to pomoże twoim znajomym cię zrozumieć.
make your friends understand.